I ogrody Branickich w Białymstoku. Jak ktoś tutaj nie był, to obowiązek jest jego przybyć. Bezpłatne zwiedzanie. Pawilon pod gołębiem. Tam jest wszędzie woda. Tu jest Wersal Północy. Prywatne miasto. Proszę bardzo, tak jak Zamość Zamojskiego, tak Branickiego. Największe on tutaj położył zasługi. To wszystko oczywiście jest odbudowane, w 70% było zniszczone, tylko dzięki temu, że to przedstawiało zabytek wysokiej klasy, to do tego doszło. No inaczej to nie byłoby czegoś takiego. Należy to wszystko uszanować i dbać o to. Proszę tutaj sobie już, dzisiaj będzie upał, to już wszyscy siedzą i się po prostu.